Powracamy z nową ofertą brutto, tego jedynego w swoim rodzaju sklepu, gdzie produkty nie mają sensu, ale za to mają duszę, nie to co w innych sklepach. Dla niektórych to parodia, dla innych styl życia, a dla nielicznych ostatnia nadzieja. W tym tygodniu widzowie się postarali, dlatego udało nam się otworzyć sklep w Głubczycach oraz dwa sklepy na Zadupiach w Łodzi. Zebraliśmy najdziwniejsze propozycje produktów od naszych najwspanialszych widzów, którzy chyba zbyt długo wdychali aceton w zamkniętym pokoju. Oto one. Kupujcie, zanim tego zakażą. Frozen Bog. Łopian przemyślański. Roślina, którą pokochali przemyślanie, a znienawidziła twoja elektronika. Rozchodzi się po pokoju jak zapach batonika, który przeszedł przez piekło i wrócił z nutą nugata. Podobno pomaga odzyskać siłę, ale tylko jeśli wcześniej straciłeś ją przez kontakt z jej aromatem. Uwaga! Nie umieszczaj jej w pokoju, jeśli w pokoju jest pokój, bo wtedy pokój może przestać być pokojem. Jeśli jesteś uczulony na łopian albo życie, to nie kupuj. Jeśli nie, masz szansę na ostatnie podmuchy przytomności. 399,86. Mister Banana 2137 Xbal 90. Konsola od nudy. Nie wiesz, co ze sobą zrobić po pracy? My też nie, ale mamy konsolę. Xbal 90. Wygląda jak kula. Gra jak zderzenie meteoru z RTX 5090 i zawiera gry, które nie istnieją, ale wszyscy ich chcą. Na przykład GTA 6, Red Dead Redemption 3, Bully 2. Tak, mamy pliki PDF z okładkami. Idealna do rozrywki, frustracji i opierania stóp. Bo kto normalny jeszcze gra na PS5, skoro można mieć kulę w salonie? 4000 zł i 32 grosze. Mateusz Dub, Horror 13, DVD z patologią. Grupa chłopców chce nagrać film, ale nie przewidzieli, że na osiedlu mieszka legendarny boss zapijaczonego chaosu. Gdy wkurzony menel bierze sprawy i butelkę w swoje ręce, zaczyna się kino grozy klasy Z. Krew, wulgaryzmy, VHS-owy klimat i dramat w dresie. To nie film, to dokument z alternatywnej Polski. Film, który nie ma sensu fabularnego. Film, który zostaje z tobą na długo, głównie w formie traumy. 120 zł 69 groszy.
Vera 310. Żel Picasso. Artystyczne rozwolnienie. Masz kryzys twórczy? Mamy żel, który ci go pogłębi. Picasso wyciągnąłby z tego arcydzieło. Ty wyciągniesz sraczkę i problemy ze wzrokiem. Tworzysz jak szalony, tylko nie wiadomo co i gdzie. Efekty uboczne? Tak! Efekt uboczny to jego główna funkcja. Produkt testowany na artystach. Większość zniknęła po 3 dniach, ale ci co zostali stworzyli niesamowite bazgroły. 47 zł i 99 groszy. K03A Nikowy. Buty Rachon. Szybko, szybciej dziennikarz. Chcesz biegać tak szybko, że twoje życie zacznie się co 2 minuty od nowa? Rachony to jedyne buty z silnikiem plotki i napędem z pogoni za sensacją. Idealne do biegania za politykami, własnym cieniem albo eksem z alimentami. Poleca Michał, dziennikarz, który w nich nie tylko biega, ale też rozwiązał sprawę morderstwa w Ząbkach. 200 zł i 12 groszów. Young Carol Games. Lody o smaku klocków Lego. Na języku chrupie nostalgia i ból. Smak dzieciństwa połączony z teksturą klocków Lego? Mamy to właśnie dla Was. Kolory? Tak żywe, że aż sztuczne. Każdy kęs przypomina, że życie boli. Zwłaszcza gdy wyplujesz klocka i se go nadepniesz. Jedz, póki masz zęby. 18 zł 88 groszy. Piotrek Magdziak. Teściowa 3000. Zapanuje nad twoim domem jak generał nad koszarami. Zrobi zakupy, ugotuje, umyje psa, a potem zagra na ukulele. My heart will go on. Zdolna, wielofunkcyjna i nie zadaje pytań o twoją przyszłość. Polecana przez 10 na 10 zięciów z PTSD. Przeprogramowana, bezwzględna wobec bałaganu i emocji. Kupując ją, nie kupujesz pomocy domowej, kupujesz chodzącą legendę. No i oczywiście spokój. Taki, którego nie da ci żadna inna kobieta, ani człowiek w ogóle. 120 tysięcy dolarów pakistańskich, czyli niewiele, jeśli spojrzysz na efekt. ASN 500. Fentanyl z Żuromina. Nie pytaj, skąd go mamy, po prostu działa. Głowa boli, ząb pulsuje, poczucie istnienia cię przerasta. Fentanyl z Żuromina przychodzi z pomocą. Oparty na lokalnej recepturze. Nielegalny w 47 krajach, ale legalny w naszych sercach. Polecany przez wszystkich, którzy już nie mogą go polecać. Zażywaj z rozwagą, albo bez. I tak nic nie pamiętasz. Ostry jak życie i szybki jak jego koniec. 4,99 albo worek ziemniaków.
Weronika 2463, chipsy Lay's, smak porażki. Julka cię rzuciła? Ojciec zawiódł? Internet się śmieje, a ty nie? Mamy idealne chipsy. Chipsy o smaku przegrywu. Jeśli twoje życie to mem, te chipsy to ścieżka dźwiękowa. Smak goryczy, posmak samotności, posypka z odrzucenia i tłuszcz z byłej miłości. Na opakowaniu Pepe. W środku nadzieja, że ktoś cię kiedyś pokocha. Nie działa? Działa. Przynajmniej wiesz, że nie jesteś sam. Bo przegrywać w samotności to jedno, ale przegrywać z chipsami to styl. Kup teraz i chrup, jakby jutra miało nie być. Każdy kęs to jak odświeżenie forum z hejtem. Normalnie jakbyś gryzł swoje wspomnienia. Zakazane przez psychologów i psychoterapeutów. 2 137 000 peso z Bośni i Hercegowiny. Kamil Barański. Diamond Hope. Prezent ostateczny. Niektóre rzeczy są zbyt piękne, żeby mogły być dobre. Właśnie dlatego mamy Diamond Hope. Lśni jak marzenia, które nigdy się nie spełnią. Idealny na prezent dla kogoś, kogo niby lubisz, ale w sumie mógłby zniknąć z twojego życia pod pretekstem klątwy. Według legendy, kto go dotknie, ten z czasem straci majątek, rozum, a potem i znajomych. Według Brutto, kto go kupi, ten wygrywa życie w trybie Hardcore Iron Man. Rekomendowany dla teściowej, szefa lub byłej. Zależnie od stopnia wkurzania. Diamond Hope, bo nie każda zemsta musi być szybka. 2 miliony złotych lub dusza. Do negocjacji. Masz już dosyć rzeczy, które działają? Kup coś z Brutto! Nigdy nie wiesz, czy to prezent, czy kara. U nas nikt nie pyta o zwroty, bo wszyscy są zbyt zajęci leczeniem skutków ubocznych. Brutto! Bo życie jest zbyt nudne bez ryzyka. Masz pomysł? Wymyśl swój produkt i wrzuć go do komentarzy. Może trafisz do kolejnego odcinka. A jak nie napiszesz, to być może trafisz na SOR, więc postaraj się. No a tak w ogóle to dzisiaj podaliśmy sobie ceny w netto, więc doliczymy wam VAT przy kasie. Taki spóźniony żart na prima aprilis. Brutto dla ciebie i twoich starych.